To tu ja pana informuję jako dziennikarz, że kilkanaście e, widziałem różnych ujęć tego wydarzenia. E, różnie mamy, również to mamy zabezpieczone. No więc proszę pana, no <laughs> nie no.
Proszę pana, ja się opieram, ja się opieram na materiale dowodowym, a nie na tym, co ewentualnie ktoś wrzuca do internetu.
Co może stanowić materiał dowodowy w wypowiedzianych słowach, które po, były transmitowane przez kilkanaście kamer i poszły w ogólnie w przestrzeń publiczną? Co może być innym materiałem dowodowym? Materiałem dowodowym, proszę pana, w tej sprawie jest tylko nagranie wideo z tymi słowami plus ocena tego materiału dowodowego, do, dowodowego. Koniec. Koniec, proszę pana.
To się, to się panu
Koniec.
Mogę zadać pytanie?
tylko tak, to się panu tylko tak wydaje.
Mogę zadać pytanie panu prokurorowi?
Pan redaktor Krzysztof ma do pana pytanie.
E, panie prokuratorze, rzeczniku Adamek Krzysztof z tej strony kaktus T V kropka p l, bo zaczyna mnie po prostu nosić. Mam do pana jedno bardzo proste pytanie. W związku z artykułem dwieście pięćdziesiąt sześć K K, sianie nienawiści tam na podstawie bla bla bla, et cetera, et cetera, do narodowości. Kiedy zamkniecie? Kiedy postawi pan zarzuty Dudzie, Morawieckiemu, czterystu sześćdziesięciu posłom, stu senatorom? Pytam się, siejącą nienawiść wśród Polaków do narodu rosyjskiego. Pytam się, kiedy wjedziecie na Wiejską i zamkniecie tych siejących nienawiść. Mówimy o nienawiści. dwieście pięćdziesiąt sześć K K.
No więc to jest wybiórczy artykuł.
Poczekaj, Mareczku, poczekaj, Mareczku, czekam na odpowiedź, panie prokuratorze.
No.
Kiedy zamkniecie tych, którzy sieją w gadzinówkach propagandowych, w T V Szmacie, Polsacie, et cetera, et cetera, w, w T V P, którzy sieją nienawiść przeciwko narodowi rosyjskiemu? Pytam się mieszkańcom Federacji Rosyjskiej.
No, tutaj jest bardzo dużo materiałów dowodowych w tej sprawie, o której mówi redaktor Krzysztof. I nikt nie ma żadnego wniosku o tymczasowy areszt. Powiem panu więcej. Ostatnio był skandal dyplomatyczny, że ja się naprawdę boję. Jakaś osoba oblała podobne sokiem malinowym ambasadora, wie pan, rosyjskiego.
I nie ma zarzutów.
To jest mocarstwo, które ma broń atomową. I ja bym tutaj chciał, żeby prokuratura stała na straży bezpieczeństwa wewnętrznego państwa, wie pan.
Proszę pana, jeżeli, jeżeli ma pan...
I, i czuję się zaniepokojony, że, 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 że takie zjawisko jest. Policja sobie lekce podeszła do tego. I, i wie pan, no i, i nie, nie przypominam sobie, żeby jakieś były tutaj działania, przynajmniej nie odkryłem takich, ani tym bardziej tymczasowego wniosku o tymczasowego aresztu.
Nie ma żadnych działań, nie ma żadnych działań wobec tej Ukrainki.
Widzi pan jakiś taki, yy, no jakiś taki, no właśnie, no, że coś tutaj nie pasuje,
Dysonans, nie? Poznawczy.
Proszę pana, ma pan z tego, z tego, co pan mówi, ma pan wiadomości o przestępstwie, które zostało popełnione, dlatego pytam pana, czy złożył pan zawiadomienie o przestępstwie w tej sprawie?
że no.
No ale przecież pan z automatu. Widział pan to i y, Marek, panu to przedstawię, pan z automatu musi.
Powiem panu, poczekaj Krzysiu, bo powiem pan prokurator, douczę pana, spokojnie, redaktorze Krzysztofie.
Kurwa nie.
Proszę pana, ja mam społeczny obowiązek na zasadzie artykułu trzysta cztery Kodeksu Postępowania Karnego.
Kurwa, to co ty?
I tym się akurat różni